Co to jest Bitcoin, zaraz Państwu opowiemy, ale wcześniej właśnie ten wykres, który Państwu pokażę, jak to zmieniało się w ciągu ostatnich miesięcy. Niektórzy mówią, było po kilka dolarów, wzrosła cena do kilkunastu tysięcy dolarów, wyżej nie będzie. Proszę Państwa, było wyżej i już tutaj widzimy na tym wykresie ostatnie miesiące, listopad, grudzień, dynamika, wystrzał, nawet w skali jednego roku możemy tutaj podkreślić 345%, nawet do 40 tysięcy dolarów podchodziła już cena za jednego bitcoina, kryptowaluta. Czy to jest sposób na zarabianie, na to, żebyśmy byli milionerami, żeby kupić sobie Ferrari, a może jakąś willę na Lazurowym Wybrzeżu? Tego nie wiem. Wiedzą to nasi eksperci, a może trzeba po prostu uważać i spokojnie do tego tematu podchodzić. Z nami już teraz Szczepan Benten, współautor książki Kryptowaluty, ale również współtwórca Personal Token. Kłaniam się, Szczepan, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jak również jest z nami człowiek od zarządzania funduszami, Dawid Czopek, fundusz Polaris, czyli fundusz z Agio Funds TFI. Kłaniam się, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Mamy byka i niedźwiedzia, zwolennika i sceptyka bitcoinów. To może, Szczepan, od ciebie zaczniemy. Dlaczego bitcoin jest ok?
To jest jedna z największych innowacji w systemie finansowym od czasów, kiedy wymyślono metodę wybijania monet. Jest to innowacja na tej pierwszej fundamentalnej warstwie finansowej. Potem wszystkie po okresie stworzenia monet, wszystkie następne innowacje, włącznie z pieniądzem fiducjarnym bez pokrycia, to są innowacje na wyższych warstwach pieniądza. Nic się w gruncie rzeczy na koniec dnia nie zmieniło na tej najniższej warstwie. Dzisiaj Bitcoin przychodzi i stawia zupełnie nowe paradygmaty tego, jak się świat może rozliczać, gdzie może przechowywać wartość i jak ją wymieniać.
To teraz pytanie do zarządzającego, który przecież patrzy na wartość w firmach danych. Gdzie tutaj w bitcoinie znaleźć wartość i czy pan kupiłby inwestycyjnie bitcoina?
No właśnie, to o czym powiedział mój przedmówca, oczywiście wszystko jest prawdą, tylko pytanie, gdzie znaleźć tą wartość, jeżeli jednego dnia, czy właściwie w ciągu kilku dni wartość bitcoina może zmienić się z 20 tysięcy dolarów do 40 tysięcy dolarów. Coraz więcej tej spekulacji powoduje, że to wszystko, o czym mówił mój przedmówca, niestety staje się elementem spekulacji, która nie pozwala temu instrumentowi na dobre zagościć w takim świecie finansowym w rozumieniu tego, co znaliśmy do tej pory.
No właśnie, Szczepan, jak na ten argument odpowiesz? Bo w waszej książce można wyczytać, że to strażnik apolityczny wykorzystywany do zabezpieczenia twoich oszczędności, tylko tutaj mamy do czynienia ze zmiennością.
Zmienność jest naturalnie wszyta w całą naturę rynku finansowego i tutaj zarzucanie Bitcoinowi temu, że jego cena się waha, jest troszkę nie na miejscu.
Zwłaszcza z ust kogoś, kto zarządza funduszami, no bo przecież inwestujecie w aktywa, których cena się nieustannie zmienia. Oczywiście dynamika wzrostów i spadków bitcoina jest wysoka, ale bierze się to też z tego względu, że jest to młoda dość technologia, no niecałe 12 lat, więc mamy jeszcze bardzo dużo czasu, żeby zbudować większą płynność, większą kapitalizację i większą stabilność. Zresztą ta stabilność cały czas rośnie. W miarę jak bitcoin rośnie, tam rośnie wraz z tym płynność, a co za tym idzie również stabilność tej wyceny. A te aktualne wzrosty są spowodowane pewnie tą sytuacją na świecie geopolityczną, która tak naprawdę tylko i wyłącznie sprzyja bitcoinowi i wszystko, cały ten niepokój na świecie, to, że Bizon staje na czele Kapitolu amerykańskiego, jest wręcz pcha pieniądze w stronę bitcoina, który, tak jak sam pan redaktor powiedział, jest tą apolityczną walutą.
To pytanie do zarządzającego aktywami, panie Dawidzie, to jak w takim razie można się do tego odnieść, skoro też niektórzy eksperci podkreślają, to jest przyszłość, że to są waluty, w których też już jest obrót, przecież to są gigantyczne pieniądze w skali chociażby jednego dnia, ale może taka jest przyszłość, tak to będzie wyglądało. Nie zawsze będziemy chodzili do banku, korzystając z ich usług, żeby płacić naprawdę za prowizję, skoro tutaj klikamy i mamy już te pieniądze przelane na drugi koniec świata chociażby.
No dobrze, tylko przelewamy te pieniądze w jakimś celu. Zakładamy, że kupujemy, chcemy sobie kupić coś w internecie, tak? Od kogoś, kto prowadzi sklep internetowy. Taki ktoś, kto prowadzi sklep internetowy, ma marżę, nie wiem, 2%, 5%, to jest maksymalnie wszystko. I w jaki sposób on ma przyjąć dzisiaj od nas płatność bitcoinem, jeżeli cena bitcoina zaledwie w ciągu kilku dni potrafi zmienić się o kilkadziesiąt procent. Więc to jeszcze raz wrócę do tego, o czym mówiłem. Ta natura bardzo spekulacyjna bitcoina tak naprawdę nie pozwala dzisiaj na to wszystko, o czym mówił mój przedmówca. Mój przedmówca także powiedział o tym, że ceny instrumentów na rynku się zmieniają. No tak, ale zmienność, która jest na bitcoinie, jest absolutnie szalona w ostatnim czasie. Ja też przypomnę, proszę mi pokazać taki szeroki instrument rynkowy, który w ciągu zaledwie kilku lat wzrósł z kilkuset dolarów do 20 tysięcy, następnie spadł do 4 tysięcy, żeby znów wzrosnąć do 40 tysięcy około mniej więcej. Z całym szacunkiem, nie ma tak zmiennego instrumentu dzisiaj jak Bitcoin. Ja mam nawet taką teorię, że te ostatnie wzrosty, które są związane z Bitcoinem, trochę spowodowane są, czy w dużej mierze spowodowane są kwestiami związanymi ze spekulacją. To znaczy wtedy, kiedy skończyła się większa zmienność, ja nie mówię o takiej zmienności, która jest na Bitcoinie, ale wtedy, kiedy skończyła się większa zmienność na indeksach w Stanach Zjednoczonych, na ropie, na S&P, na Nasdaqu, wielu tych bardzo spekulacyjnych inwestorów przerzuciło się na bitcoina i to miało miejsce już w listopadzie tego roku, zanim jeszcze ktokolwiek słyszał o bizonie w Kongresie Amerykańskim.
A jeżeli chodzi o samą wartość bitcoina, jak w ogóle to szacować? Bo jeżeli mamy firmę, to ta firma przecież zarabia, prowadzi jakąś działalność operacyjną, gospodarczą, no i wtedy możemy zobaczyć, czy zarabia, ma jakieś aktywa, to wszystko później sobie podsumowujemy. A Szczepan, jak to zrobić w przypadku bitcoina? A może jesteś na tyle byczo nastawiony, jak to w książce też tytuł głosi, że bitcoin nie będzie po 35-40 tysięcy, tylko właśnie podejdzie nawet pod $1 000 000.
Tak, oczywiście dalej trzymam się tej predykcji. Myślę, że prędzej czy później $1 000 000 będzie wart tylko jednego bitcoina. A jego wycena, tylko żeby zrozumieć, bitcoin zmusza nas do zadania pytania o naturę pieniądza. Czym jest pieniądz? Czym jest w ogóle wartość sama w sobie? I bitcoin staje się protokołem wymiany tej wartości. Podkreślam słowo protokół, bo jest to ogromny skok w przyszłość, jeśli chodzi o rozwój technologiczny. Wcześniej nie mieliśmy protokołu, który bez potrzeby zaufania do banków, bez potrzeby zaufania do instytucji regulujących rynek finansowy, możemy dokonywać w bezpieczny sposób, zaufany sposób, weryfikowalny sposób transakcji z całym światem. I z tego bierze się jego wartość. Jego wartość bierze się z tego, że jest odłączony od tego rynku aktualnego, który jest zjada, on się sam zjada od strony ogona. Jeżeli widzimy, że rząd chiński próbuje nacjonalizować Alipay na przykład, no to są wydarzenia, na które Bitcoin właśnie jest odpowiedzią. Nie da się znacjonalizować Bitcoina, nie da się go wyłączyć. Trzeba by wyłączyć cały internet, żeby włączyć Bitcoina. Nie da się komuś zabrać, zarekwirować bitcoinów. Te wszystkie cechy, które sprawiają, że on jest właśnie globalny, oddzielony od tego obecnego rynku finansowego, to stanowi jego wartości, to stanowi o tej podstawowej wartości, która jest tak naprawdę buduje fundament na rozwój tysięcy różnych produktów finansowych. Już dzisiaj mamy setne, dziesiątki tysięcy projektów, które budują rozwiązania, na które Wall Street patrzy i otwiera szeroko, szeroko oczy, mówiąc, że nie wiedziało nawet, że to jest możliwe, że da się to zrobić w świecie finansów. Dzisiaj mamy Bitcoina, który jest programowalnym pieniądzem, a w erze internetu, w erze digitalizacji wszystkiego, w erze COVID-a, zdalnej pracy, Bitcoin tak naprawdę kwitnie, można powiedzieć. I dzisiejsza wycena to tylko zalążek tego, co będziemy widzieć w najbliższych paru latach.
Szczepan Bentyn podtrzymuje cały czas $1 000 000 za jednego bitcoina. Jak fundamentalista, człowiek, który docenia wartość, Dawid Czopek mógłby się do tego odnieść. Czy on widzi tutaj jakąś wartość i czy też byłby skory powiedzieć, że za rok, dwa to bitcoin będzie nie po 30 parę tysięcy albo na przykład po 10 tysięcy i możemy na przykład wszystko stracić. Bezpieczeństwo. Ty nie mów, ile ja mogę zarobić, ty mi powiedz, ile ja mogę stracić. Panie Dawidzie.
Okej, czyli są dwa takie fundamentalne metody, jeżeli chodzi o wycenę aktywów. Pierwsza z nich to jest model zdyskontowanych przepływów pieniężnych, gdzie patrzymy, ile dana firma czy ile dane przedsięwzięcie w czasie swojego istnienia może zarobić pieniędzy. Dyskontujemy to do dzisiaj, wiemy, ile to jest mniej więcej warte. Drugie podejście, które bardzo często jest stosowane w przypadku surowców, to jest tak zwany model krańcowego kosztu wydobycia, czyli na przykład w przypadku miedzi wiemy, że możemy sprzedać ileś tam set tysięcy ton miedzi, wiemy, ile kosztuje najdroższe wydobycie właśnie tych kilkuset tysięcy ton miedzi i to jest najprawdopodobniej cena, która odpowiada. Natomiast w przypadku bitcoina mamy oczywiście kopalnie, tak zwane kopalnie, które są jakimś tam kosztem związane, można je gdzieś tam znaleźć, tak? Natomiast to chyba nie jest dobry model do tego, żeby go wycenić. Tak naprawdę patrząc na to też, co się dzieje na świecie, jak duża jest zmienność właśnie bitcoina od listopada, można sobie zadać pytanie, no dobrze, co na świecie się zmieniło w tym czasie, że tak bardzo wartość bitcoina wzrosła. Ja niestety obawiam się, i to nie jest tylko moje zdanie, ale jak popatrzymy, zarówno Europejski Bank Centralny, jak i KNF wydały w ostatnim czasie ostrzeżenie, bo to wszystko, o czym mówi mój przedmówca, jest oczywiście prawdą, ale znaczna część inwestorów, trochę robię tutaj cudzysłów, którzy dzisiaj inwestują w Bitcoin, to są po prostu spekulanci, którzy bardzo mocno liczą na wzrost wyceny i nie patrzą na te wszystkie czynniki fundamentalne i fajne, które są związane z Bitcoinem i o których mówił mój przedmówca. Dlatego bardzo ostrożnie, żebyśmy kiedyś nie mieli do czynienia z taką sytuacją, że ktoś przyjdzie i powie do nas, no ale on nie wiedział, myślał, że to nie może spaść, że to tylko rosło. Znamy tą argumentację z innych instrumentów finansowych.
Przede wszystkim świadomość i bezpieczeństwo w takim razie. Bardzo dziękuję. Dawid Czopek, zarządzający funduszem Polaris, to Agio Funds TFI i człowiek, który na kryptowalutach się zna jak mało kto, czyli Szczepan Bentyn. Bardzo dziękuję. Przypomnę, współautor książki Kryptowaluty, ale też współtwórca Personal Tokens. Za i przeciw byk i niedźwiedź, ale przede wszystkim bezpieczeństwo, proszę Państwa, naszych pieniędzy. To jest najważniejsze. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia panowie. A w Byku Niedźwiedziu już teraz kolejny temat, bo zanim zarobimy, to najpierw trzeba po prostu wiązać koniec z końcem. Jak to zrobić, skoro mamy kryzys? Oczywiście w perspektywie można powiedzieć, że jest odbicie gospodarcze, ale na horyzoncie mamy niestety też tąpnięcie na rynku pracy, o czym też mówią ekonomiści. Dopiero teraz firmy zapowiadają zwolnienia. Ostatnie dane zarówno Krajowego Rejestru Długów, ostatnio też takie dane widziałem, że co trzecia polska firma obawia się bankructwa, więc te zwolnienia mogą się pojawić. Jak związać koniec z końcem? Zwłaszcza, że tylko w skali ostatniego roku nasze zadłużenie średnio na Kowalskiego i Nowaka wzrosło o ponad 1000 zł.